Dzień dobry, moje piękne panie. Ja już jestem w pięknym nowym domu. Tu za mną z tyłu moja piękna, słuchajcie, sypialnia. Trzeba będzie to Wam zdjęcia wyślę na Facebook i na Instagram. Słuchajcie, dziewczyny. Jest piękna pogoda. Wypiliśmy sobie kawkę. Zjedliśmy tego pyszne ciasto. <laughs> Czuję się dobrze, humorek fajny. Jechałam całą noc, auto mnie, słuchajcie, wygrzmociło z każdej strony, wystukało, nic nie spałam. Byłam na miejscu przed piątą, jestem zmęczona, ale szczęśliwa. Dzisiaj jeszcze idziemy z dziewczynami wieczorem w tango. Jeszcze mamy swoje tu sprawy. <laughs> Słuchajcie, przesyłam wam moc słonecznych, cudownych i namiętnych pozdrowień. Kocham Was, moje panie przeurocze. I trzymajcie się dzielnie na wszystkich popieprzonych pokładach energii. Pa, kochanie. Pa!